Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej przed meczem dwudziestej pierwszej kolejki Fortuna pierwszej ligi. Jutro o godzinie dwudziestej tutaj na Stadionie Króla najciekawsze spotkanie w tej serii gier. Ł K S kontra Chrobry Głogów, z nami trener Ł K S-u Kazimierz Moskal i pomocnik Ł K S-u Bartek Biel.
Dzień dobry.
Witam.
Panowie, w zeszły weekend najpierw duża frekwencja podczas treningu biegowego w Parku na Zdrowiu, potem znakomita frekwencja w Bełchatowie na meczu. Ten doping kibiców jutro wieczorem też się przyda.
Na pewno dla nas jest to ważna rzecz. Ważna rzecz, żeby przez cały mecz być z nami i pomagać nam. To nie jest jakby taki slogan, że to jest dwunasty zawodnik. Jak najbardziej jest to rzecz, która bardzo pomaga zawodnikom, drużynie. Widzicie na różnych meczach, nie w takich rozgrywkach, kiedy są trudne momenty i, i, i zawodnicy gdzieś tam próbują właśnie ten ogień jeszcze bardziej rozniecić na trybunach, żeby, żeby im dodał energię, więc tutaj jak najbardziej od pierwszej do ostatniej minuty bardzo liczymy na, na naszych kibiców, że będą cały czas nas wspierać.
Bartek, były ciarki na plecach w Bełchatowie momentami?
No, oczywiście, że były. To ja jako zawodnik też mogę mm, tutaj zgodzić się z trenerem, że jest to dla nas bardzo ważne, bardzo istotne, żeby ci kibice dawali nam wsparcie zarówno w tych dobrych momentach, jak i tych słabszych, bo jak dobrze wiemy, takie też zdarzają się podczas meczu. I co do meczu w Bełchatowie, to no tak, fajnie, naprawdę super, że ta frekwencja dopisała mm, tak, tak mocno. Liczymy, że jutro na meczu mm, znów poczujemy te, te wsparcie od naszych kibiców i, i, i że licznie stawią się na jutrzejszym spotkaniu.
Poprosimy o pytania, przypominamy o zadawaniu pytań do mikrofonów.
Dzień dobry, Kijewski. Mam pytanie, panie trenerze, jak zdrówko naszego Litwina kochanego, jak sytuacja kadrowa?
No, Tutyskinas wciąż jakby ma zajęcia indywidualne i musimy chyba jeszcze trochę na niego poczekać. Poza tym wciąż indywidualnie Mieszko Lorenz trenuje. Reszta zawodników zdrowa, nikt na nic nie narzekał, więc ta kadra jest, uważam, dosyć mocna, nie tylko jakościowo, ale też ilościowo, bo jeszcze, jak mogliście się dowiedzieć, doszedł jeden zawodnik do nas, Maciej Śliwa, więc nie narzekam tutaj na, na jakieś kłopoty.
No właśnie, bo ściągnęliście zawodnika, daliście mu kontrakt na dwa i pół roku, no czyli to nie jest uzupełnienie, tylko raczej jakiś pomysł na przyszłość. Jakby mógł pan trochę powiedzieć, jaki macie pomysł na wprowadzanie go teraz do tej drużyny?
Czy to jest zastępstwo za bramkę?
Przede wszystkim jest to młody chłopak, który gdzieś tam pokazał się z dobrej strony, nie tylko w Ekstraklasie, ale wcześniej w pierwszej lidze, grał, jak grał w Miedzi. Młody chłopak, który na pewno ma potencjał, natomiast no, jasne, że dołączył do nas wczoraj i, i on musi dostać trochę czasu na aklimatyzację, żeby poznać, jak my pracujemy, jak chcemy grać, jaki mamy pomysł na tą grę. Z drugiej strony my też go musimy poznać, gdzie on się najlepiej czuje, bo wiem, że jest to zawodnik, który może zagrać na, na różnych pozycjach, ale mm, tak jak powiedziałem, musimy trochę sobie dać czasu na to, aby mm, gdzieś zaczął normalnie funkcjonować.
Piotr Gali- Piotr Galicki, Telewizja Polska. Panie trenerze, już trochę czasu minęło od tego meczu ze Skrą. Jakie wnioski? Bo na pewno była analiza, no i tutaj to, co pan zresztą mówił na konferencji po tym meczu, no tutaj naj, największe kłopoty L K S-u były w drugiej połowie.
Wnioski takie jakby na gorąco po, po meczu, to jest piłka, to jest sport i yy, nie, nie, nie wiem, do czego się odnieść, do tego, że, że, że Skra y, chciała zmienić wynik spotkania, czy, czy że my nie byliśmy w stanie y, strzelić trzeciej bramki. Tak to bywa. Oglądałem jakieś śmieszne rozgrywki w tym tygodniu, chyba w Lidze Mistrzów, i jeden dobry zespół prowadził dwa zero po czternastu minutach i przegrał pięć dwa. Jak to jest możliwe na tym poziomie, nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć. jedenastu ludzi wychodzi, e, najlepszych w danym dniu przeciwko sobie i każdy walczy o jak najlepszy wynik. E, ja, ja naprawdę, no, takie momenty są i właśnie w takich momentach gdzieś tam potrzebujemy tego wsparcia, o którym była mowa. Oczywiście, że mam, mm, czy miałem jakieś tam pretensje o to, że wtedy potrzebujemy więcej tych liderów na boisku, aby wzięli odpowiedzialność na swoje barki, aby wzięli piłkę, aby się utrzymać przy tej piłce i wybić z uderzenia przeciwnika. Myślę, że to właśnie Skra w ten sposób funkcjonowała, wybijała nas z uderzenia i gdzieś tam tymi własnymi błędami trochę ich napędzaliśmy w tej drugiej połowie, ale no jakby nie, nie jestem zaskoczony przebiegiem, bo tak jak powiedziałem na konferencji, oni nie mają naprawdę nic do stracenia, a to nie jest zespół, yy, nie chcę powiedzieć, no zespół, który gra w, w pierwszej lidze i który chce w tej pierwszej lidze dalej występować.
Dobrze, to teraz o tym, co nas czeka. Bo z pewnością pamięta pan ten pierwszy mecz, bardzo fajny, dużo bramek, zwycięstwo L K S-u na wyjeździe z Chrobrym trzy do dwóch. Podobnego meczu możemy spodziewać się jutro?
To znaczy tak, ja pamiętam ten mecz doskonale i, i był on, mogę powiedzieć, trochę podobny do tego właśnie, który rozgrywaliśmy w Bełchatowie ze Skrą. Prowadziliśmy dwa zero, dostaliśmy bramkę na dwa jeden, tam udało się strzelić na trzy jeden, ale dostaliśmy na trzy dwa i w drugiej połowie też nie do końca ten mecz kontrolowaliśmy, chociaż zapowiadało się, że, że będzie łatwo i przyjemnie. Natomiast wnioski jakby, mam taki obraz Chrobrego z rundy jesiennej, że oni trochę lepiej chyba na początku szczególnie punktowali na wyjazdach niż u siebie. Gubili te punkty w Głogowie, a, a z wyjazdów przywozili. Myślę, że końcówkę mieli, mieli dużo lepszą i jak patrzę na ten zespół, to rzeczywiście chcą grać w piłkę i nie boją się też gdzieś tam podejmować ryzyka. Mają kilku zawodników doświadczonych, którzy swobodnie tą piłką operują. Patrząc na ich mecz z Ruchem na pierwszą połowę, uważam, że zagrali bardzo dobrze. Mieli przynajmniej dwie, trzy sytuacje, które powinny zakończyć się bramką. Niestety przegrali w dziewięćdziesiątej ósmej minucie po rzucie karnym. No, taka jest, taka jest piłka, ale myślę, że tak. Zresztą gdzieś tam też słyszałem wypowiedź trenera Gołębiewskiego, że mm, spodziewa się ciekawego meczu, bo oba zespoły chcą grać w piłkę. Skoro trener Głogowa w ten sposób mówi, to z mojej strony też jak najbardziej jest chęć, abyśmy, abyśmy w tą piłkę grali i, i tych kibiców tą dobrą grą zarazili do, do, do mocnego dopingu.
Jan Hoffman, Ekspres Ilustrowany. Panie trenerze, umówiliście się na transfery. W ostatniej chwili wy pozyskaliście młodego zawodnika, Chrobry też w ostatniej chwili pozyskał młodego zawodnika i obydwaj z Ekstraklasy trafili do pierwszej ligi.
Tak czasami bywa, gdzieś tam w ten, w ten ostatni dzień gdzieś podejmowane są takie decyzje. Myślę, że z, nie tylko ze strony klubu, ale właśnie zawodników, którzy gdzieś tam widzą, że nie mają miejsca w danym klubie, więc szukają innych rozwiązań, bo wiadomo, że każdy chce grać. Ale, ale myślę, że to spojrzenie na, na, na te transfery to musi być właśnie takie troszkę wybiegające w przyszłość, czyli, czyli to są młodzi zawodnicy, którzy mogą się rozwijać i mogą coś ciekawego wnieść do, do danych drużyn.
A jak pan to widzi? Mają szansę zagrania w podstawowych składach w jutrzejszym meczu?
Będę szczery, no, dołączył do nas Maciek wczoraj, no, trudno go od razu gdzieś tam wrzucić do, do, do gry, tak jak powiedziałem. Myślę, że z tej mojej pierwszej wypowiedzi na jego temat już powinniście wyciągnąć wnioski, że musimy się poznać, on musi poznać nas. To nie jest takie proste, bo czasami możemy mówić o tym samym nawet systemie, w jakim zespoły grają czy funkcjonują, ale każdy trener może mieć inne wymagania od zawodników na danej pozycji. I te, tego czasu na pewno Maćkowi będziemy musieli trochę dać.
Ale już w szatni się znajdzie, tak? Przed tym meczem, żeby poznawał atmosferę, poznawał kolegów pańskich, podejście do meczu.
Jest w szatni od wczoraj już.
No ja nie, ale chodzi mi o kadrę meczową, że usiądzie w szatni, posłucha, jak to się wszystko odbywa, żeby łapać kontakt i z panem, i z kolegami nowymi drużyny.
Zobaczymy.
Krzysztof Synicki, Telewizja. To ja chciałem tylko zaktywizować trochę Bartka Biela, tylko potem już przestawię mikrofon.
To jeszcze ja może, ja jeszcze tylko do trenera, dobrze? Jeszcze jedno słówko, takie banalne pytanie, jaki plan na mecz z Chrobrym? Ja wiem, że plan jest taki, żeby wygrać, ale jak to zrobić?
No, strzelić jedną bramkę więcej niż przeciwnik.
Ale jakiś e, z karnego, tak, w dziewięćdziesiątej ósmej?
To jest, to jest, to jest najprostsze. Na razie to ten ruch się specjalizuje w takich rozstrzygnięciach, bo trzy ostatnie mecze, jak przypomnicie sobie, w Bełchatowie ostatni na jesieni ze Skrą po karnym w dziewięćdziesiątej trzeciej. Teraz w meczu z Głogowem też po rzucie karnym i, i, i w Puszczy, w Niepołomicach też w doliczonym czasie, już nie po karnym, ale, ale w doliczonym czasie. Natomiast my, tak jak mówię, strzelić jedną bramkę więcej od przeciwnika to jest najprostsze, jakie może być rozwiązanie.
Teraz już mogę, tak. Będę zadawał długo, żeby zdążyć przestawić mikrofony. Pytanie właśnie o Chrobrego, bo tu ta jedna bramka to jednak ma znaczenie. Cztery ostatnie mecze L K S-u z Chrobrym to były zwycięstwo jednobramkowe albo Chrobrego, albo L K S-u. W ostatnim, znaczy poza ostatnim, trzy ostatnie wygrywał, czy poprzedni wygrywał Chrobry. Co takiego jest w tej drużynie, że ona no jest trudna do pokonania? Ona się bije o awans po raz kolejny. Nie wiadomo, czy z sukcesami, czy nie, ale no widać, że, że ma ambicje i że to jest drużyna czołowa w pierwszej lidze, tak trzeba chyba powiedzieć.
No, po części odpowiedział pan sobie właśnie na te pytanie. A no jest to na pewno dobry zespół i dlatego w każdym sezonie trzeba się z tym zespołem liczyć. A na pewno nie jest to przypadek, że tak jak też pan wspomniał, te ostatnie mecze były gdzieś na, na styku i decydowała jedna bramka. To, to, to nie ma co ukrywać takiego spotkania, to ja spodziewam się jutro, że oba zespoły wyjdą po, po zwycięstwo, zarówno my, jak i, i, i Głogów. Więc y, a, tak jak mówię, spodziewam się wyrównanego spotkania i, i być może też ta jedna bramka zdecyduje.
Który L K S jest taki bliższy prawdy, ten skuteczny, ale może nie do końca efektowny jak w meczu ze Skrą, nie, nie licząc bramek, ale ta druga połowa zostawiła to ostatnie wrażenie. Czy stwarzający dużo sytuacji, ale remisujący z G K S-em Tychy?
Ciężko powiedzieć. No, jesteśmy w takiej sytuacji, że, że rzeczywiście ta presja jest troszkę większa niż gdzieś była na, na początku sezonu. A dlatego mm, staramy się myśleć o każdym najbliższym meczu, żeby go wygrać po prostu. I, i wiadomo, każdy mecz jest inny, nie ma co sugerować się po, wcześniejszymi spotka- spotkaniami, tylko myśleć o, o każdym najbliższym spotkaniu i gdzieś tam mm, z takiego założenia, z, taki, z takim założeniem startowaliśmy na początku sezonu i z, te, z takim założeniem e, przystępujemy do tego spotkania z, z Głogowem, także mm, w obecnej sytuacji wydaje mi się, że, że najważniejsze są te, te punkty, a, a jeżeli do tego dołożymy jeszcze mm, dobrą grę, jak y, przykładowo z G K S-em, z G K S-em Tychy, no to, to tylko będziemy mogli się cieszyć.
Czy w szatni albo na odprawie padło w ogóle hasło awans, bo na razie wiem, że trener tego hasła unika, to mówi cel, najważniejszy cel po kolei, a czy, czy że tak powiem między wami, albo czy, czy coś takiego pada już?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja też jako zawodnik mogę, mogę, mm, tak jak już wcześniej wspomniałem, mogę powiedzieć, że skupiamy się tylko na, na najbliższym spotkaniu i, i mówię, jeszcze jest bardzo dużo, bardzo dużo gry przed nami i też my nie chcielibyśmy za bardzo pompować tego balonika, żeby on po prostu za szybko nie pękł.
Jak wrażenia po debiucie ligowym na nowej pozycji? Bo trener na konferencji chwalił, kibice różnie oceniali, no a ty jak oceniasz?
Mhm. Myślę, że okej, dobrze się czuję na tej pozycji i, i będę robił wszystko, a żeby w przyszłości um, jeszcze lepiej funkcjonować na tej pozycji.
Bartek, czy nabraliście pewności większej siebie po tym zwycięstwie ze Skrą Częstochowa?
No myślę, że pewność siebie w nas jest cały czas, więc nie musieliśmy nabierać tej pewności siebie większej. Wiadomo, każdym kolejnym spotkaniem, gdzie punktujemy, wiadomo, że chcąc, nie chcąc, gdzieś tam się, się napędzamy. Także można powiedzieć, że kontynuujemy, kontynuujemy wcześniej obraną jakąś tam drogę i, i każde spotkanie przybliża nam gdzieś, przybliża nas do, do tego, do tej, do kontynuowania tej walki o, o, o te wyższe pozycje w lidze.
Ja mam do pana trenera pytanie. <clears throat> Analizując tabelę, mamy dużo cyferek i ofensywa wskazuje na to, że macie bardzo podobne, strzelacie dużo goli, natomiast jak popatrzymy na stracone bramki, no to najbliższy rywal słabiutko pod tym względem wypada. To dla pana jakaś wskazówka przy ustalaniu taktyki na ten mecz?
Ja nie przywiązuję wagi do, do statystyk. Oczywiście <clears throat> po rundzie jesiennej robiliśmy jakąś analizę i gdzieś tam znalazły się te, te liczby, że jesteśmy zarówno najskuteczniejszym, jak i najlepiej broniącym zespołem w tej, w tej lidze, po tych osiemnastu wtedy kolejkach. Ale przed spotkaniami z danym rywalem nie patrzę na to, Jakie tam są te, te, te statystyki, bo wydaje mi się, że najważniejsza jest strategia, to jak, jak chcemy przeciwko kolejnemu rywalowi zagrać. Oczywiście, że każdy trener przygotowuje jakiś plan i ma pomysł na to. Później wszystko tylko i wyłącznie zależy od tego, jak ten plan będzie realizowany przez zawodników.
Są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, dziękuję ślicznie za przybycie i do zobaczenia jutro wieczorem.